MiG-21 – radziecki samolot myśliwski skonstruowany w latach 50. XX wieku. Zastosowanie skrzydeł w układzie Delta umożliwiło stworzenie w ZSRR pierwszej udanej konstrukcji łączącej cechy samolotu myśliwskiego i przechwytującego. MiG-21 jest lekkim myśliwcem zdolnym osiągnąć prędkość Mach 2, używając równocześnie stosunkowo niewielkiej mocy silnika turboodrzutowego. Samolot produkowany był na radzieckiej licencji w Czechosłowacji i w Indiach. Planowano również uruchomienie produkcji licencyjnej w Polsce, co jednak nigdy nie doszło do skutku. Przez ponad 4 dekady był to podstawowy samolot myśliwski w Polsce. W latach 1961-80 zakupiono 582 sztuki w 10 różnych wersjach. Symboliczny koniec długiej służby MiG-21 w polskim lotnictwie wojskowym odbył się 31 grudnia 2003 roku. Był to ostatni dyżur bojowy tego samolotu w systemie NATO. Oficjalnie został wycofany z eksploatacji polskich sił powietrznych 1 stycznia 2004 roku. Ze względu na swoją sylwetkę dorobił się wśród pilotów przydomka Ołówek.